No dzień dobry, dzień dobry, moje kochane koziorożce. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od dwudziestego do dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętajcie, że czytania są ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, dlatego bardzo proszę, szczególnie moich nowych widzów, o zapoznanie się z tymi informacjami. No i kochani, łapeczki w górę, komentarze jak najbardziej mile widziane. Jeżeli czujecie, że ten film może się komuś przydać, to udostępnijcie go proszę. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz i Wam się spodoba, oczywiście zapraszam do subskrypcji. Ok, koziołki, lecimy. Co wewnątrz Was się będzie działo w tym nadchodzącym tygodniu? A co niespodziewanego z zewnątrz może przyjść? Co w miłości, w związkach? A co u singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Ok, zobaczmy aniołka światła dla Was. Spokój. Mhm. Spokój. Spokój oznacza pokój ducha, wyciszenie i jasność umysłu. Odczuwając spokój, jesteś panem samego siebie. Nikt i nic nie jest w stanie cię zaniepokoić, zdenerwować czy wywrzeć na ciebie wpływ. Jesteś niczym spokojne, przejrzyste jezioro. Każdy chce przebywać blisko ciebie. Twoja aura niesie ludziom nadzieję i wsparcie. Przyciągasz szacunek i miłość innych ludzi, którzy przy tobie się uspokajają. Osiągając spokój i łącząc się duchowo z wyższymi siłami wszechświata, by uzyskać boską pomoc, zobaczysz, jak ścieżka twojego życia staje się gładka i pewna. W ciszy poproś swojego anioła, by pomógł ci zachować spokój. I afirmacja dla Was: jestem pełen wewnętrznego spokoju. Pięknie. Dobra, talia dopowiadająca jest i lecimy. Co wewnątrz Was się będzie działo w tym tygodniu? O, kochani, rycerz kielichów na amory Was tutaj weźmie. E, <laughs> rycerz kielichów, kochani, to jest taki właśnie romantyczny nastrój, chęć zainicjowania właśnie jakiejś przygody romantycznej, kwiaty, czekoladki, wyznania, więc kochani, no ogólnie możecie być właśnie, mówię, w takim romantycznym nastroju. E, ale rycerz kielichów to też fantazja, to też wyobraźnia, to jest nasz marzyciel, więc może Was ponosić wyobraźnia w tym tygodniu, możecie się rozmarzyć odnośnie właśnie czegoś, może odnośnie miłości, może odnośnie jakichś innych sukcesów życiowych, tak? E, możecie troszeczkę bujać w obłokach, pamiętajcie, żeby mimo wszystko nogi mieć na ziemi, kochani. E, no, ciekawa energia, taka niepodobna do koziołków, no ale zobaczymy. Rycerz kielichów. Coż tu jeszcze?
Siła. Mhm. Ach. Dziewiątka mieczy odwrócona i dziewiątka kielichów odwrócona. Dziesiątka mieczy, rycerz kielichów, ósemka pentakli. Mhm. Kochani, ja czuję, że tutaj jest taka energia, że mm, no mamy tą dziewiątkę kielichów odwróconą, więc nie wiem, czy tutaj jakieś wasze marzenie się nie spełniło. Kochani, mam wrażenie, że dla części z Was y, czekaliście na coś. Czekaliście na coś. Może to chodzić o miłość, kochani, może chodzić o jakieś inne sprawy. Ym, czekaliście na coś, aż coś się spełni. Może, nie wiem, w tym walentynkowym tygodniu czy coś. Trochę mieliście stresa, trochę o tym myśleliście za dużo i tak dalej, ale czuję, kochani, że coś tu nie wyszło tak, jakbyście chcieli. Coś nie wyszło tak, jakbyście tego chcieli. Coś się nie do końca spełniło, coś nie do końca się zrealizowało. Ale mam wrażenie, że właśnie część z Was przestała się tym martwić, przestaje się tym stresować i po prostu bierze byka za rogi i wykorzystuje szansę, którą daje ten tydzień. Może część z Was przeniesie pewne zobowiązania właśnie na ten tydzień, może właśnie zmienicie pewne swoje oczekiwania, ale kochani, mam wrażenie, że początkowo część z Was mocno się tym stresowało, zamartwiało czy coś takiego. A teraz stwierdzacie koniec z tym. Nie będę się tym przejmować, nie będę się tym martwić, płynę z prądem, zobaczę, co ten tydzień mi da. Dalej pracuję nad tym, czego pragnę. Nie mam zamiaru się tutaj rozwarstwiać, po prostu trzeba płynąć z prądem. I kochani, na to wygląda, na to wygląda, że wy po prostu e, może pewne swoje marzenia przeniesiecie na ten tydzień, może zmienicie pewne postrzeganie e, pewnych spraw, tak? Ale to jest taka, takie coś, że nie poddajecie się i nie, mm, nie przejmujecie się za bardzo tym, że ewentualnie no, pewne rzeczy czasami nie idą tak, jakbyśmy chcieli. Po prostu to jest takie coś, że okej, nie wyszło, płynę dalej, sięgam dalej po swoje marzenia, wszystko będzie dobrze, nie wyszło teraz, to wyjdzie kiedy indziej. Takie naprawdę dużo siły wewnętrznej to oczywiście też wymaga, ale też takiej lekkości, lekkości w sercu. I tutaj, kochani, właśnie tą lekkość bardzo mocno widzę. No właśnie, ten spokój, właśnie ten spokój, to jest to. Mhm, to jest to, co, kochani, tutaj widzę. Dobrze, bardzo fajnie. Co z zewnątrz w takim razie? A tutaj, kochani, mamy siódemkę pentakli. Siódemka pentakli y, mówi o tym, że coś już zostało zasiane wcześniej i teraz zaczyna wschodzić, zaczyna kiełkować. Czyli zobaczycie jakieś efekty swojej pracy. Nie wiem, czy to jest efekt pracy nad jakąś relacją, związkiem, czy to jest nad jakimś projektem, y, czy jakimś hobby, coś w tym stylu. Ale zobaczycie, że jakieś właśnie pierwsza roślinka zaczyna kiełkować, że coś, w co wkładaliście energię, no faktycznie zaczyna rosnąć, tak? Zobaczmy tą siódemkę pentakli. Trójka kielichów. Mhm. Rycerz kielichów, okej. Uuu, i trójka pentakli, szóstka mieczy. Mhm. No kochani, tu chodzi o jakieś relacje, relacje, zdecydowanie. Trójka pentakli, rycerz kielichów, trójka kielichów, szóstka mieczy, paź buław i ósemka kielichów.
I paź kielichów. Wiecie co, ja nie wiem, mi się wydaje, że tu chodzi o jakąś miłość, o jakąś relację, o jakiś związek. Część z Was może, nie wiem, właśnie mieliśmy ten tydzień walentynkowy teraz. I może część z Was umawiała się na jakąś randkę, może na jakąś randkę ze swoim mężem, żoną albo jakimś chłopakiem. Może część z Was liczyła na jakiś odzew od kogoś, a ta osoba się nie odezwała albo nie mogła przyjechać do Was. Coś takiego, kochani, czuję, że się wydarzyło. I pewne rzeczy przekładają się na ten tydzień, ponieważ w tym tygodniu zobaczycie właśnie, że coś totalnie nie przepadło. Że to, co tutaj Was rozczarowało, nie przepadło, tylko kiełkuje w innym terminie. I wygląda na to, że tutaj będą albo jakieś spotkania, kochani, albo jakieś świętowanie czegoś i budowanie jakichś nowych fundamentów. I znowu rycerz kielichów, kochani, czyli w miłości, w relacjach. Szóstka mieczy mamy, mamy tą ósemkę kielichów na spodzie i paź buław. Nie wiem, wydaje mi się, że, kochani, może właśnie do jakiegoś spotkania nie doszło, może nie doszło do jakiejś randki, może ktoś, kto miał Was odwiedzić, przyjechać, nie odwiedził i nie przyjechał. I to się przeniesie właśnie na ten tydzień. Będzie jakieś spotkanie, będzie świętowanie, otwiera się tutaj dla Was jakaś nowa ścieżka. Pięć, paź kielichów, może część z Was usłyszy jakieś przeprosiny w związku z tym, że właśnie w zeszłym tygodniu coś nie wyszło, ale kochani, wygląda to na bardzo dobrą zabawę, fajne budowanie jakiejś podstawy relacji, wzmocnienie tej relacji, jakieś wyznania miłosne, yy, właśnie kwiaty, kolacje, tego typu rzeczy. Więc wygląda na to, że po prostu pewne rzeczy tego typu u Was przenoszą się na ten tydzień. Mhm. Dlatego zachowujecie spokój, bo wiecie, że co się odwlecze, to nie uciecze, dosłownie. <laughs> Kocha się cały rok, a nie tylko w walentynki. I to widać właśnie tutaj, tak? No nie udało Wam się, że tak powiem, w zeszłym tygodniu, to przenosicie swoją imprezkę, swoje spotkanie, swoje randki mm, właśnie na ten tydzień. No i to dochodzi do skutku teraz. Bardzo fajnie. Mhm. No dobra, no to co w stałych związkach? <laughs> No, paź mieczy. Paź mieczy oznacza właśnie jakieś zainteresowanie, ale też informacje, rozmowy, prawdę, tak? Nowe pomysły, nowe idee, tak? Eksplorowanie czegoś, poznawanie jakichś... Um, poznawanie prawdy, poznawanie jakichś informacji. Zobaczmy tego pazia mieczy. Mhm, paź mieczy, bo paź mieczy. Mhm, dużo się dowiedziałam. <laughs> Uj, paź kielichów, no. Uj, trójka mieczy. No właśnie, no dwójka buław, królowa pentakli, as mieczy. To jest to, kochani. Mam wrażenie, że faktycznie coś tu Was rozczarowało w związku z partnerem, partnerką. Mm, bo mamy tą trójkę mieczy. Nie czuję, żeby to było coś takiego typu o, zdrada, nie wiem, jakieś takie straszne rzeczy. Bardziej czuję, że to było takie ukłucie w Waszym sercu niż takie typowe rozdarcie serca. Coś nie wyszło tak, jakbyście tego chcieli. Um, Ale tak jak mówię, będą jakieś informacje, przyjdą jakieś wiadomości z przeprosinami być może właśnie w tym tygodniu, które dadzą Wam pewne ultimatum. Czy robimy to w tym tygodniu? Czy masz ochotę na przykład gdzieś pojechać ze mną? Czy masz ochotę spędzić ten czas ze mną? Czy masz ochotę um, Poeksplorować ze mną właśnie w tym tygodniu pewne jakieś rzeczy. Mam wrażenie, że mówię, to co zostało zaplanowane w zeszłym tygodniu zostanie przeniesione na teraz. As mieczy, jakiś nowy początek. Dla części z Was, kochani, może chodzić o jakąś inwestycję w coś, w jakieś przedsięwzięcie czy coś takiego. Ale widzicie, znowu dziesiątka mieczy, koniec zmartwień, koniec jakiejś kłótni, yy, taka duża niezależność. Mam wrażenie, kochani, że naprawdę dużo sobie wyjaśnicie w tym tygodniu odnośnie tego, co zadziało się w ostatnim czasie między Wami. Usłyszycie na pewno jakieś przeprosiny i będą jakieś decyzje, decyzje a propos stabilizacji Waszego związku, a propos tego, dokąd to prowadzi. Mogą się pojawić jakieś nowe pomysły, może właśnie jakieś ważne informacje tutaj usłyszycie od partnera, partnerki, może sami będziecie chcieli się uzewnętrznić, może po prostu będziecie chcieli powiedzieć o tym, co przeżyliście, jak się poczuliście, tak żeby otwarcie tutaj wszystko było, um, że tak powiem, przedstawione. Także ważny tydzień, żeby faktycznie um, powiedzieć coś ważnego sobie nawzajem, żeby wyznać jakieś uczucia, emocje, może powiedzieć właśnie o swoim rozczarowaniu, ale też właśnie nie załamywać się jednocześnie i naprawdę ruszyć w drogę w kierunku właśnie jakichś nowych pomysłów, stabilizacji i bezpieczeństwa tego związku. Mhm. No to zobaczmy, co dla singli. A single mają sąd ostateczny. Kochani, jakieś uwolnienie. Uwolnienie się od kogoś, uwolnienie się od czegoś, yy, uwolnienie się od jakichś swoich zahamowań. Mam wrażenie, kochani, że część z Was ostatecznie tutaj uwalnia się od przeszłości. Dla części z Was oczywiście może wrócić ktoś z przeszłości e, po to, żeby coś wyjaśnić, żeby coś powiedzieć, żeby coś wyznać. No, też tak może być. Zobaczmy ten sąd ostateczny. Dla części z Was może po prostu ostatecznie kończy się sprawa rozwodowa i faktycznie wchodzicie w ten etap singielstwa. Zobaczmy. Sąd ostateczny. Koło fortuny, super. Nadchodzą jakieś fajne czasy dla Was. Coś niespodziewanego też może wyjść. Dwójka mieczy. Uch, ale lecą karty. I mag. Mhm. Królowa pentakli, as mieczy, dziesiątka mieczy. Mhm. Mhm. No kochani, ja mam wrażenie, że tutaj powróci faktycznie ktoś z przeszłości. Powróci ktoś z przeszłości, przez kogo jeszcze do tej pory byliście trochę w takim rozdarciu. Mam wrażenie, że nie do końca uwolniliście się z tej relacji energetycznie i no i właśnie cały czas było tak, wiecie, pomiędzy młotem a kowadłem, tak? Z jednej strony może jeszcze wasze ciało, wasze, wasze serce czekało na tego byłego, na tą byłą, z drugiej strony już chcieliście pójść naprzód. Mam wrażenie, że po części manifestowaliście powrót tej osoby, może nawet nie tyle po to, żeby dać sobie kolejną szansę, ale żeby ostatecznie zamknąć ten rozdział i wyjaśnić jakieś aspekty. I kochani, wygląda na to, że ta osoba wraca do waszego życia po to, żeby coś wyjaśnić, wyjaśnić jakieś trudne zakończenie, które ma, miało miejsce. Nie wiem, czy tutaj jakieś przykre słowa zostały e, powiedziane, e, czy jakieś właśnie, mówię, trudne emocje, no wiadomo, że się pojawiły, ale czy tutaj ingerencja jakichś trzecich osób była. Cokolwiek to jest, kochani, poznacie prawdę w tym tygodniu dotyczącej tej sytuacji, tak? Jakieś wszelkie lęki, wszelkie jakieś trudności zostaną w końcu pokonane wyjaśnione. Mam wrażenie, że taki mętlik emocjonalny też zostanie wyjaśniony i w końcu będziecie wiedzieli, na czym stoicie i w którą stronę idziecie, kochani. Nie, nie wiem, jakoś tak nie wiem, nie czuję, żebyście dali sobie kolejną szansę, wiecie? Nie czuję, żebyście dali sobie kolejną szansę, ale na pewno otrzymacie ważne wyjaśnienie, które otworzy Was na zupełnie nowy rozdział, które otworzy Was na nowe znajomości, nowe relacje, nowe miłości. No właśnie, król kielichów, kochani, czyli właśnie na prawdziwą miłość, stabilizację. No dokładnie, no po raz kolejny tą dziesiątkę mieczy zobaczyłam. Także wydaje mi się, że to będzie taki etap domykający u Was, dzięki któremu naprawdę Wasza dusza się uwolni i będzie w stanie pójść naprzód w kierunku czegoś lepszego, w kierunku prawdziwej miłości. A dla części z Was oczywiście może być też taka sytuacja, że dacie sobie kolejną szansę, kochankowie. Mhm. Także tutaj wybór, że tak powiem, należy do Was, moje drogie koziorożce. Oczywiście, że tak. Ale ważne jest, żeby najpierw uwolnić się od tego, co było, żeby otworzyć się na to, co nadejdzie. Mhm. Okej. Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. A tu, kochani, jakaś wieża. Szok, niespodzianka, coś niespodziewanego. Nie będę mówić, czy to trudne, czy nie trudne, bo wieża ma różne znaczenia, więc najpierw sobie doprecyzujemy. Ale coś tu Was zaskoczy, coś przyjdzie niespodziewanie i no, będzie szok. O co chodzi z tą wieżą, kochani? O co chodzi z tą wieżą? Rydwan. Niespodziewana podróż. Arcykapłanka. Tajemnica. Wisielec. Okej, król mieczy. Kochani, ktoś tu niespodziewanie Was nawiedzi. Może właśnie chodzić o to, że tutaj właśnie mieliście jakieś plany spotkania z jakimiś przyjaciółmi, członkami rodziny, coś tutaj nie wyszło i to zostaje przełożone, że tak powiem, na ten tydzień. Ale kochani, ja mam wrażenie, że to będzie rodzaj niespodzianki dla Was, że Wy się w ogóle tego nie spodziewacie, tak? Że, że ta osoba przyjedzie, bo mamy i tutaj wisielca, i mamy czwórkę kielichów, jakby tego nie dostrzegacie. Ktoś ważny dla Was. Szóstka kielichów to mogą być Wasze dzieci, Wasze wnuki, rodzeństwo, rodzice, bardzo dobry przyjaciel taki od serca. Kochani, król mieczy może to być ktoś z trygonu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik, mogą to być też ryby, rak, yy, rak mocno, yy, ktoś może z trygonu wodny albo skorpion. Yy, no kochani, bądź co bądź mamy tutaj cztery arkana wielkie. Więc szykuje się jakaś gruba transformacja na tym poziomie. Dla części z Was może nie macie kontaktu w ogóle z tą osobą, może, em, może gdzieś tam coś Was kiedyś poróżniło i tak dalej i, i długo, długo nie, no mówię, nie mieliście kontaktu z tą osobą, nie było żadnego, żadnych wiadomości od tej osoby i ta osoba teraz wraca do Waszego życia, przyjedzie tutaj, żeby, nie wiem, coś wyjaśnić, żeby... Em, żeby coś zaoferować Wam, może przywieźć Wam jakiś prezent, kochani, ale na pewno jakieś milczenie zostanie przerwane, jakieś milczenie zostanie przerwane. E, tak czuję. Dla części z Was może to być właśnie em, ta sytuacja, czyli mówię, umawialiście się z jakimiś przyjaciółmi, znajomymi, rodziną Coś nie wypaliło i no i teraz będzie właśnie taki przyjazd niespodzianka, to będzie szok, bo część z Was już po prostu dała sobie z tym spokój, okej, miało być marzenie, mieliśmy się spotkać, mieliśmy gdzieś razem pojechać, no nie wyszło, trudno, idę dalej, życie toczy się dalej, tak, zachowacie w tym wszystkim spokój, a tu nagle bum, szok, ktoś puka do drzwi, ktoś dzwoni do drzwi, albo nagle dzwoni właśnie ten przyjaciel, czy, czy ta siostra, czy ten brat i mówi, dobra stary, pakuj się i schodź, nie, czekamy na dole, tak, czy coś w tym stylu, jedziemy tam, gdzie zaplanowaliśmy, więc to może być totalnie niespodziewane, totalnie nieoczekiwane, ale kochani, tak, no księżyc, wy tego nie widzicie, kochani. I to po prostu będzie bardzo miła niespodzianka dla Was. Bardzo miła niespodzianka dla Was, kochani. Mhm. Dobra, praca i finanse, zobaczmy co tu. Dziewiątka mieczy, kochani, tu jest jakiś stresik, jakieś zmartwienie i jakieś nieprzespane noce. Coś może nie pójść do końca zgodnie z planem, coś może Was tutaj stresować, ale pamiętajcie, że dziewiątka mieczy jest dla mnie też taką kartą demonizowania sytuacji. Czyli coś naprawdę nie jest takie straszne, jak się wydaje z pozoru, więc ważne, żeby nie dać się, nie dać tym czarnym myślom, żeby przejęły kontrolę nad, nad tą sytuacją, która się tu dzieje. No zobaczmy, zobaczmy, co Was tutaj tak stresuje, albo co będzie tak stresować bardziej. Mhm. Świat, zakończenie, księżyc. Okay. I ósemka buław, dziesiątka mieczy, piątka mieczy, dziewiątka pentakli. Mm-hmm. Mm. No, kochani, ja tutaj czuję, że yy, no, może Was czekać jakieś trochę nieprzyjemne zakończenie. I nie wiem, czy to jest kwestia zakończenia pracy, w sensie dostaniecie jakieś wypowiedzenie, zwolnienie, czy może Was czekać jakaś niesympatyczna rozmowa, komunikacja z kimś w pracy. Mhm, mam wrażenie, że kompletnie się tego nie spodziewacie. Kompletnie się tego nie spodziewacie. Tu jest jakaś kłótnia, kłótnia z kimś, ale też jakieś oczernianie. Więc yy, powiem Wam tak. Yy, mam wrażenie, że część z Was może mieć yy, sytuację taką dosyć mobbingową właśnie w pracy. Może jest jakaś jedna osoba albo wiele osób, które coś gadają za Waszymi plecami, coś mówią, jakieś naprawdę niefajne stwierdzenia, niefajne rzeczy, um, obgadują Was, może wymyślają na Wasz temat, no, ponieważ coś za wszelką cenę chcą wygrać. Nie wiem, czy przyjąć Wasze stanowisko, czy, czy czy Was w jakiś sposób dyskredytować. Coś tu niefajnego, kochani, się dzieje w tej pracy. I czuję, że część z Was może mieć jakąś niesympatyczną sytuację w związku z tym, może dojść do jakiejś kłótni, do jakiegoś napięcia z tymi osobami i możecie usłyszeć parę bardzo niefajnych słów. Dla części z Was pewne jakieś takie, nie sądzę, żeby prawdziwe informacje, ale niefajne informacje mogą dotrzeć do Waszego szefa, szefowej i możecie usłyszeć właśnie tutaj no niefajną jakąś informację dotyczącą zakończenia współpracy. Tak czuję. Więc no pojawią się czarne chmury tutaj, dla części z Was pojawią się czarne chmury i mam wrażenie, że Wy będziecie mieć mętlik w głowie, bo nie będziecie wiedzieli, co z tym zrobić, tak? Dlaczego tak się w ogóle stało. Ale pamiętajcie o tej karcie, żeby zachować spokój, zachować spokój. Mhm. Prawda i tak wyjdzie na jaw. Dokładnie, prawda i tak wyjdzie na jaw. Rycerz mieczy i sąd ostateczny tutaj jest. Dla mnie jest, kochani, tutaj ta informacja, żeby mimo wszystko się nie poddawać i dalej walczyć o swoje. No oczywiście, jeżeli dostaniecie wypowiedzenie z pracy, to ja mam wrażenie, że Wy musicie wyjaśnić tą sytuację, że właśnie nie siedzieć i płakać w poduszkę, tylko faktycznie ruszyć z miejsca i, yy, i zawalczyć tutaj o swoją jakąś taką niezależność, może skonfrontować się z tymi ludźmi w jakiś sposób. Chociaż nie wiem, czy to da, bo ja tu kurde czuję taką no dosyć niefajną energię, więc ja nie wiem, czy dla Was po prostu nie będzie lepiej zostawić tą pracę w diabły i pójść w jakimś kierunku właśnie czegoś lepszego. Jak odłożyłam, no właśnie, głupiec, czy żeby nie rozpoczy-, czy, czy by nie rozpocząć właśnie nowej podróży, czy to by nie było lepsze dla Was. Bo czuję, kochani, że jeżeli część z Was faktycznie zacznie tutaj konfrontować się z tymi ludźmi, to może być jakiś taki nawet spisek czy coś takiego, wiecie, jakieś kilka ludzi, którzy po prostu no niekoniecznie Was lubią albo mają jakiś problem z Wami, nie wiem, coś takiego, kochani, mi się tutaj pojawia. I w-, dla mnie, ja to, przynajmniej ja ta jaka, taka jestem, nie, że, że ja nie lubię właśnie konfrontacji z, lubię, z ludźmi, ja nie lubię kłótni i jak nie jestem gdzieś mile widziana, to ja po prostu zmieniam lokalizację. I wydaje mi się, że dla Was po prostu coś takiego będzie tu lepsze, ponieważ mamy dużo właśnie takich ukrytych energii, takich ciężkich energii i ta piątka mieczy, i ta dziesiątka mieczy. Więc ja nie wiem po prostu, czy nawet jeżeli Wy zawalczycie o tą, o tą pracę, o to stanowisko, czy dalej będziecie dobrze czuć się po prostu w, w, w tym miejscu pracy. Myślę, że kochani, dla większości z Was lepiej będzie, żeby przyjąć właśnie kontrolę nad swoim życiem i poszukać może właśnie jakichś, jakichś nowych rozwiązań, nowych umów, tak, poszukać jakichś właśnie nowych, em, nowych miejsc pracy, nowych inspiracji, coś takiego, kochani. Tak bym Wam radziła. Ale nie martwcie się, ponieważ em, no, każde zakończenie przynosi nowy początek. Myślę, że dla Was ogólnie będzie tak lepiej. Myślę, że to jest pewnego rodzaju taki kopniak od wszechświata, żebyście ruszyli się z tego miejsca, bo ono po prostu źle wpływa na Was. Mhm. I coś takiego może się tutaj no, wydarzyć.
Ok, zobaczmy w takim razie radę bądź dodatkowy przekaz. Koło fortuny, no właśnie, i to jest to. Koło fortuny mówi: idź prądem, zaryzykuj, spróbuj coś zmienić w swoim życiu. Każda zmiana przynosi coś dobrego, tak? Każda, przynosi, każda zmiana przynosi jakąś lekcję yy, i sumarycznie prowadzi do Waszego rozwoju. Zwracaj uwagę, mogą pojawić się po prostu jakieś niespodziewane rzeczy yy, w tym tygodniu u Was. Coś niespodziewanie się pojawi yy, i przyniesie szansę na dobrą zmianę. Dla części z Was fajnie by było kupić jakiegoś lotka, nie lotka. Kto wie, może coś wygracie. Zobaczmy to koło fortuny. Tu też właśnie jest taka informacja, żeby zachować ten spokój i równowagę, kiedy te zmiany nadchodzą. Bo czasami one mogą być dosyć takie burzliwe, trudne, tak? Czasami mogą nas tutaj właśnie mm, no rozwalić tak wewnętrznie, że tracimy tą równowagę. A to jest ważne, żeby zachować spokój i równowagę w tym wszystkim. Mhm. Ósemka mieczy. Dwójka kielichów i dziewiątka buław. Mhm. Czwórka pentakli, siódemka buław, rycerz, rycerz mieczy. Mhm. Właśnie, kochani. Tutaj czuję, że właśnie coś się kończy. Jakaś współpraca, jakaś znajomość. Coś się kończy, bo coś jest za ciężkie. I kochani, yy, przyjdzie szansa na dobrą zmianę. Ale ważne jest, kochani, żeby wyjść poza strefę komfortu. Żeby pilnować swoich granic, ale naprawdę otworzyć się na jakiś przepływ informacji. Idzie do Was sukces, który będzie wymagał od Was no, podjęcia jakiejś ważnej decyzji, kochani. A jeżeli podejmiecie to wyzwanie, kochani, to doprowadzi Was w kierunku stabilizacji i takiego rozwoju i obfitości. Więc tutaj pojawi się szansa na zmianę. Czuję, że to może się tyczyć właśnie spraw zawodowych u Was, ale też spraw singli. Jeżeli nie dacie sobie kolejnej szansy właśnie z tą osobą tutaj, to czuję, że właśnie rozwiązanie tej sytuacji przyniesie szansę na nową miłość dla Was. Mhm. Tak jest, no ale trzeba zawsze zrobić przestrzeń na to nowe, czyli uwolnić się od starego, zrobić właśnie porządek tutaj w tych sprawach. Mhm. Wszechświat Was wspiera, więc kochani, naprawdę mm, tu jest dobry przekaz mimo wszystko. Mhm. Dobra, słoneczko, zobaczmy jednorożca dla Was. Sanktuarium. Mhm. Zrób sobie przerwę od świata. Spędzaj więcej czasu w samotności. Medytuj lub wybierz się w jakieś zaciszne miejsce. Mhm. Okej. No i zobaczmy pytania i odpowiedzi od aniołków. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie numer jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję Wam odpowiedzi.
Jeden, dwa i trzy. Dobra. No to co? Odpowiedź numer jeden brzmi: podejmij działanie. Mhm. Odpowiedź numer dwa. Idealny moment. Pięknie. I odpowiedź numer trzy. Romans. Fiu, fiu. Moje drogie koziorożce. <laughs> Dobra, kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam cudownego tygodnia, powodzenia ze wszystkim. No i oczywiście widzimy się za niedługo. Buziaczki. Pa, pa.